Zadanie trzydzieste pierwsze za cztery punkty z egzaminu gimnazjalnego dwa tysiące sześć. Uzupełnij rachunek wystawiony przez firmę budowlaną, wpisując w wykropkowanych miejscach obliczone wartości. Zauważ, mamy tutaj jedno okno, jedne drzwi, mamy cenę netto okna. Trzeba obliczyć dwudziestodwuprocentowy podatek V A T oraz cenę razem, czyli cena netto plus podatek to jest to, co płacimy tutaj, czyli w kasie. Jeśli chodzi o drzwi, mamy cenę, którą płacimy w kasie, zaś nie wiemy, jaka jest cena netto oraz jaki jest podatek wyrażony w złotówkach. Zaczniemy od pierwszej linijki. W jaki sposób obliczyć podatek? Warto także tutaj zauważyć, że cena netto to jest sto procent, V A T, jak widzisz, jest dwadzieścia dwa procent, a cena brutto, czyli to, co płacimy w kasie, to jest sto dwadzieścia dwa procent. Teraz przejdźmy do pierwszego sposobu. Zadanie zrobimy dwoma sposobami. Pierwszy sposób jest następujący. Należy obliczyć dwadzieścia dwa procent z tej oto kwoty. Więc dwadzieścia dwa procent to jest zero przecinek dwadzieścia dwa i trzeba pomnożyć to przez tysiąc dwieście złotych. Po wymnożeniu otrzymujemy podatek V A T dwieście sześćdziesiąt cztery złotych. Cenę brutto, czyli razem, łatwo można obliczyć, dodając te dwie wartości. Otrzymujemy tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery złotych. Chciałbym jednak zwrócić Twoją uwagę, że tę oto kwotę moglibyśmy obliczyć w inny sposób. W jaki? Można obliczyć sto dwadzieścia dwa procent z ceny netto. Zauważ, sto dwadzieścia dwa procent z ceny netto tysiąc dwieście złotych to jest jeden przecinek dwadzieścia dwa razy tysiąc dwieście złotych i po wymnożeniu od razu uzyskujemy tę oto wartość razem, którą tutaj otrzymaliśmy, dodając cenę netto i V A T. Widzisz? Na podstawie tej drugiej linijki łatwo zrozumiemy, w jaki sposób uzyskamy cenę netto w drugim wierszu dotyczącym drzwi. No właśnie, przejdźmy do drugiego wiersza. Tutaj mamy sto dwadzieścia dwa procent. Czego? sto dwadzieścia dwa procent ceny netto, a ona jest nieznana. Czyli możemy zbudować następujące równanie. Mamy, jeszcze raz, sto dwadzieścia dwa procent z ceny netto i ta wartość jest już obliczona, to jest trzy tysiące pięćset trzydzieści osiem złotych. Tutaj postępujemy tak samo jak w tej linijce drugiej, z tym, że mamy tutaj niewiadomą x. sto dwadzieścia dwa procent to jest jeden przecinek dwa, z to jest inaczej razy x, a wynik przepisujemy. Mamy dość proste równanie. Aby obliczyć x, dzielimy obydwie strony przez jeden przecinek dwadzieścia dwa Tutaj liczba się upraszcza, x nam zostaje z lewej strony, a po podzieleniu liczby pisemnie trzy tysiące pięćset trzydzieści osiem na jeden przecinek dwadzieścia dwa otrzymujemy następującą wartość dwa tysiące dziewięćset złotych i zauważ, że jest to nasza wartość netto. Teraz w jaki sposób obliczyć podatek V A T? Najprościej będzie od ceny brutto odjąć cenę netto i otrzymujemy podatek. A więc po odjęciu otrzymamy sześćset trzydzieści osiem złotych. Nasz rachunek został uzupełniony. Teraz przejdźmy do drugiego sposobu. W drugim sposobie bardzo ważnym elementem będzie wykorzystanie właśnie tychże procentów. Zauważenie, że cena netto to jest sto procent, podatek V A T dwadzieścia dwa procent, a cena razem, czyli jest to cena brutto i, i to jest sto dwadzieścia dwa procent. Zauważ, na początku mamy tysiąc dwieście złotych i to jest nasza wartość początkowa, a wartość początkowa to jest sto procent. I teraz obliczamy dwadzieścia dwa procent, to jest nieznana cena. Taką proporcję obliczamy mnożąc liczby po skosie, a więc x równa się dwadzieścia dwa procent razy tysiąc dwieście złotych i dzielimy przez liczbę, która nam została w proporcji. Skracamy zera, dwanaście razy dwadzieścia dwa, dwieście sześćdziesiąt cztery złotych. Czyli to jest ta wartość, którą już wcześniej obliczyliśmy w sposobie pierwszym, a tutaj robimy to przy pomocy proporcji. Oczywiście wartość razem obliczamy dodając cenę netto do podatku i otrzymujemy cenę brutto. Teraz przejdźmy do drugiego wiersza. W naszym rachunku mieliśmy trzy tysiące pięćset trzydzieści osiem złotych, a te dwie wartości były do obliczenia. I teraz zauważ, że ta oto kwota, patrząc na proporcje, jest to sto dwadzieścia dwa procent. Widzisz? sto dwadzieścia dwa procent jest to nasza cena brutto. I teraz możemy do proporcji wstawić albo sto, albo dwadzieścia dwa procent. Ja obliczę sobie tutaj na początku cenę netto, czyli procenty pod procentami. sto procent, czyli cena netto, jest nieznana. Podobnie jak wyżej, x obliczamy mnożąc liczby po skosie, a więc mamy sto procent razy trzy tysiące pięćset trzydzieści osiem złotych i dzielimy przez sto dwadzieścia dwa procent. Tutaj się liczby skracają, otrzymujemy dwadzieścia dziewięć, na dole otrzymujemy jeden i dwadzieścia dziewięć razy sto mamy dwa tysiące dziewięćset złotych, czyli otrzymujemy cenę netto. Oczywiście V A T obliczamy odejmując podobnie jak w sposobie pierwszym od ceny brutto, odejmujemy netto i otrzymujemy nasz podatek sześćset trzydzieści osiem złotych.